Dragon dwa. O dziesiątej ma być prezentacja. Jestem dumny. Jan Kozietulski.
Przewodniczącego Rady Miasta pana Melona, pana Andrzeja Melona. I witamy też wszystkich radnych miasta, których mamy tutaj zaszczyt gościć. Zapraszam pana prezesa P K P Cargo również na scenę oraz pana Andrzeja Melona.
Szanowni Państwo, dzień dobry, jest nam bardzo miło. Witamy przede wszystkim wszystkich przyjaciół Skierniewiczan, wszystkich przyjaciół Skierniewic też. Witamy prezesów spółek, prezesów spółek P K P Cargo, ale też i spółek miejskich. Witamy dyrektorów ośrodków miejskich, placówek miejskich. Jesteśmy tutaj, bo jesteśmy stąd. Ta lokomotywa, kochani, też jest dla Was, dla społeczeństwa, dla, dla e, mieszkańców Skierniewic. Pan prezydent, jako ojciec chrzestny tej lokomotywy, wspólnie z panem przewodniczącym Rady Miasta, bo to radni, którzy są przedstawicielem całej społeczności miejskiej, mogą być dumni z tego, że miasto będzie się rozsławiało po Polsce i po Europie, dlatego że to jest nowa lokomotywa, najnowsza, którą P K P Cargo zakupiło. Ona będzie teraz propagowała miasto Skierniewice. Mówiła o takim miejscu, przypominała takie miejsce i dawała powód do tego, żebyśmy z tego miejsca byli dumni. Dziękuję, że tu z nami jesteście. To jest dla nas wszystkich, szczególnie dla społeczności P K P Cargo, też bardzo ważne wydarzenie w Dniu Służb Mundurowych, bo kolej to też służba mundurowa w Dniu Święta Wojska Polskiego, że możemy spowodować, oddać w Państwa ręce taki powód do dumy z naszym skierniewiczaninem, patriotą Janem Kozietulskim, kawalerem Orderu Virtuti Militari, Legii Honorowej, tym, który walczył o wolność Polski. I to jest ten dzień Święto Wojska Polskiego, który chcemy przybliżyć pan, Państwu wszystkim tego skierniewiczanina, ale też dlatego tu wspólnie z panem prezydentem i z panem przewodniczącym, jako też inicjatorami tego wydarzenia jesteśmy po to, żeby Skierniewice mogły być dumne, Skierniewiczanie dumni ze swojego miejsca, ze swojego miasta. Przetniemy zaraz tą honorową wstęgę. Tak jak mówię, proszę Państwa, powiem tak, pan prezydent Krzysztof Jażdżyk jako chrzestny tej lokomotywy nie zdaje sobie sprawy, bo ona kosztuje dzisiaj około dwudziestu pięciu milionów, ale nie zdaje sobie sprawy, ile kosztuje jej serwisowanie, a będzie musiał to wziąć na swoje barki w przyszłości. Także oddajemy tą lokomotywę pod jego opiekę. Niech, niech ona szczęśliwie przewozi nasze towary, niech rozsławia Skierniewice. To oczywiście żartowałem z tym serwisem, ale to jest, proszę Państwa, bardzo doniosłe wydarzenie w historii naszej spółki, ale też myślę, że ciekawe w historii miasta. My to wszystko robimy dla Państwa, żeby Państwo, tak jak jest napisane na tej lokomotywie, byli dumni, że są stąd, że są ze Skierniewic. Przepraszam za przydługi wstęp, oddaję panu prezydentowi, proszę bardzo.
Panie Prezesie, Szanowni Państwo, myślę, że nie będzie problemu z serwisowaniem tej lokomotywy. Mamy parowozownię bardzo blisko naszą, tutaj przedstawicieli, także myślę, że spokojnie sobie z tym poradzą. Natomiast tak, wystarczy chyba dzisiaj te słowa, jestem dumny, bo wszyscy jesteśmy z tego dumni. Ten cykl pokazywania naszych skierniewickich bohaterów dzisiaj odzwierciedla e, sytuacja właśnie z lokomotywą. Pan prezes jest zawsze bardzo skromnym człowiekiem, on nigdy nie chce być na afiszach, nigdy nie chce się Stawiać przed szereg, ale tak, panie prezesie, to jest pańska patriotyczna postawa, bardzo my za to dziękujemy. Lokomotywa będzie wspaniale rozsławiać i reklamować nasze miasto, naszych bohaterów. Oczywiście, tak jak pan prezes mówił o serwisowaniu, to ja powiem, mamy jeszcze wielu bohaterów w mieście Skierniewice, pan dobrze wie, liczymy na kolejne lokomotywy, ale tak poważnie, szanowni państwo, to myślę, że wszyscy jesteśmy dumni, wszyscy się z tego bardzo, bardzo cieszymy. Myślę, że nie wiem, może za sto czy tam za kilkadziesiąt lat ta lokomotywa rzeczywiście stanie w naszej parowozowni i będziemy, tak jak teraz będzie jeździć po Polsce, być może i po Europie, to później będziemy mogli wszyscy ją zwiedzać. Dziękuję jeszcze raz, panie prezesie.
Witam Państwa bardzo serdecznie. W imieniu własnym i radnych Rady Miasta Skierniewice szczere gratulacje i podziękowanie dla Pana Prezesa, bo, bo nie oszukujmy się, taka reklama, żywa reklama praktycznie przejeżdżająca w każdym miejscu w Polsce i w Europie jest dowodem na to, że my, Skierniewiczanie, dbamy o naszych bohaterów i, i jesteśmy, jesteśmy z nich dumni. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, zapraszamy. Tak jest. Zapraszamy Państwa wszystkich, bo to jest lokomotywa nas wszystkich, wszystkich Skierniewiczan, do uroczystości przecięcia honorowej wstęgi. Pan prezydent jako chrzestny nie, panie prezydencie, to, to już pan prezydent jako chrzestny tej lokomotywy, proszę bardzo.
Panie prezesie, proszę, prezes prowadzi. Panowie, nie spieszymy się z przecięciem. Zamarkujemy spokojnie. My tutaj zrobimy zdjęcia. Nie, nie, taki powoli, powoli tniemy, powoli tniemy. Dobra, uwaga. Dobra, powolutku możemy wsiąść. Zawsze do nas. Tniemy, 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 tniemy. I teraz, uwaga, trzy, cztery. Do nas, do nas. Super. Mamy zdjęcia, panowie, robimy zdjęcia.
Jeśli mogę prosić, zapraszam wszystkich mieszkańców, gości. Chodźcie na tle, Chodźcie.
Chodźcie, chodźcie tutaj, chodźcie państwo. Do prezesów, chodźcie.
Pani Haniu, zapraszam tutaj, zapraszam.
Dzieci, chodźcie tutaj do prezesa.
Mają małą kulturę?